Cześć, witajcie na kanale Redmylips Art. Jak sama nazwa mojego kanału, mojego profilu wskazuje, uwielbiam czerwone pomadki. I właśnie w dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje top 15 nie tylko czerwonych, ale różnych ciemniejszych odcieni pomadek. Będą to tutaj zarówno czerwienie, troszeczkę jaśniejsze, troszeczkę ciemniejsze, coś w odcieniach wina i jeszcze, jeszcze innych odcieniach. Także jeżeli lubicie coś ciemniejszego na ustach, to ten odcinek zdecydowanie jest dla Was. A powstał on dlatego, że w ostatnim odcinku, w którym pokazywałam moje top 15 jasnych, użytkowych, dziennych pomadek, pojawiło się właśnie dużo próśb i aprobaty dla pomysłu, aby stworzyć również takie top 15 z ciemniejszymi kolorami, więc jeżeli nudziaki nie są dla Was, to ten odcinek jest dla Was. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od czegoś bardzo użytkowego w mojej opinii. Jest to taka najbardziej użytkowa czerwień, jaka może istnieć. Jest to YSL Volupte Shine numerek 45 i jest to czerwień, która tutaj wygląda na dosyć intensywną, ale zerknijcie tylko, jak ona prezentuje się na ręku. Jest to czerwień półtransparentna. Jest to, uważam, bardzo fajne rozwiązanie dla osób, które lubią nadać ustom troszeczkę życia, troszeczkę intensywności, troszeczkę barwy, ale nie lubią takiego jakby ciężkiego efektu mocnej, ciemnej pomadki, taką jak na przykład mam dzisiaj. Więc jeżeli nude to jest dla Was zdecydowanie za mało, jest to zdecydowanie za słabe i sprawia, że Wasza twarz wygląda na bladą, to ten odcień numer 45 będzie naprawdę fantastyczny, ponieważ on ma wyraźnie czerwone tony, ale one są takie leciutko, leciutko koralowe. To nie jest taka czysta czerwień, wręcz powiedziałabym, że jest taki delikatnie neonowy, ale w zależności od tego, ile nałożymy tego produktu na usta, taki efekt uzyskamy. On zawsze będzie błyszczący, on zawsze będzie półtransparentny, ale możemy tą intensywność sobie też dozować. Jeżeli na przykład sobie doklepiemy palcem, to mamy tylko taki leciutki efekt takich, wiecie, takich leciutko malinowych, takich przegryzionych ust, więc efekt jest naprawdę fantastyczny. Następna propozycja to będzie NYX Soft Matte Lip Cream w odcieniu 22 Morocco. I to jest odcień naprawdę bardzo, bardzo ciekawy, z tego względu, że ja ogólnie za formułą tych pomadek nie przepadam, szczególnie jeżeli chodzi o ciemne kolory, bo one nie mają zbyt mocnego pigmentu i czasami ciężko zbudować jest na ustach coś, co będzie, wiecie, w miarę użytkowe, jakieś takie wyraźne, bez jakichś takich, wiecie, maziaków i tak dalej. Jasne pomadki spoko, ale ciemne nie za bardzo. Natomiast to jest taka idealna hybryda pomiędzy wyraźnym kolorem, ale użytkowym.
On jest bardzo ciekawy. To jest odcień takiej dla mnie bardzo żywej, bardzo takiej neonowej, pomidorowej czerwieni. To są zdecydowanie takie nuty właśnie pomidorowe. I jest to pomadka nie z pełnym pigmentem. Ona jest taka, wiecie, nie w pełni napigmentowana, co daje nam z jednej strony i tak wyraźny, intensywny odcień na ustach, ale z drugiej strony bardzo dużą łatwość w aplikacji. Bardzo szybko się aplikuje, bez obawy, że ten kontur wyjdzie nierówny, bo to jest chyba największa zmora ciemnych pomadek, to to, że trzeba tą, wiecie, tutaj ten kontur tak wyrysować po prostu idealnie. I z tą pomadką to się udaje bez większych problemów, to jest tylko ciach, ciach, ciach i już jest pomalowane. I naprawdę bardzo szybko, bardzo fajnie się aplikuje i jest naprawdę bardzo wyjątkowy odcień, taki naprawdę intensywny, żywy, bardzo modowy w mojej opinii. Więc jeżeli szukacie czerwieni, którą będzie się łatwo nakładać, bez jakichś, wiecie, bez tych wszystkich precyzji, bez takiego dłubania przy tych ustach, to ta czerwień zdecydowanie jest godna polecenia. Następny produkt, który chciałabym Wam pokazać, to jest pomadka Hean Luxury Cashmere odcień 711 Sweet Plum. I ona tutaj w opakowaniu wydaje się dosyć ciemna, natomiast na ustach ona prezentuje się dosyć jasno. Jest to dosyć jasny, uważam, że wciąż taki dzienny i użytkowy odcień, ale on jest wyraźnie fioletowy. Uważam, że to jest idealny balans między wyrazistym fioletem a wciąż użytkowym odcieniem pomadki. Ponieważ no wiemy, że fiolety są raczej trudnym odcieniem na ustach, raczej mało kto sięga po fioletowe pomadki. Natomiast często sięgamy po na przykład jakieś takie pomadki, wiecie, w zgaszonym, brudnym różu, jakieś takie zgaszone, brudne lila odcienie. Tutaj jest ewidentnie ta lila, to jest taki odcień lilaku właśnie, czyli powszechnie zwanego bzem dla mnie. I właśnie to jest taki bez, czysty bez, ale właśnie w takiej użytkowej wersji, że on jest subtelnie rozjaśniony, subtelnie przygaszony, ale to wciąż jest fiolet i on bardzo, bardzo ciekawie wygląda na ustach. Jeżeli szukacie jakichś takich ciekawszych odcieni, troszeczkę bardziej oryginalnych, to ten odcień Sweet Plum bardzo fajny, ponieważ nie jest zbyt mocno przygaszony i to wciąż jest fiolet, ale naprawdę, naprawdę twarzowy. Teraz coś dla fanek i fanów odcieni różowych, moi kochani. Szminka Melkior. Melkior Lipstick w odcieniu Express Yourself. Przepiękny, przepiękny odcień różu. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja osobiście z różowymi pomadkami mam troszeczkę na bakier, ponieważ te takie czysto różowe, nie mówię o takich różach, wiecie, zgaszonych, takich pudrowych, tylko takich właśnie czystych różach. One często wyglądają na ustach bardzo kiczowato, bardzo gryzą się z naszą urodą, ponieważ są mocno chłodne, mają dużo niebieskich tonów, zarzucają zęby i jakoś tak ciężko je wpasować w nasz makijaż.
Natomiast ten odcień jest przepiękny, ponieważ jest nieco ciemniejszym odcieniem, takim głębokim, intensywnym, malinowym. Jest to odcień, który nie ma w sobie zbyt dużo takich niebieskawych tonacji. Nie jest on ani ciepły, ani chłodny, nie widać w nim ani tonacji jakichś pomarańczowych, żółtych, czerwonych, ani nie ma typowo takich niebieskich, bardzo chłodnych odcieni, więc prezentuje się na ustach bardzo ładnie i nie gryzie się tak mocno z urodą, z karnacją jak wiele innych różowych odcieni. Więc jeżeli szukacie użytkowej szminki o użytkowym odcieniu różu, to zwróćcie uwagę na ten odcień Express Yourself z Melkiora. Nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę, że mam w swoich zbiorach róż, który faktycznie jest dla mnie twarzowy i pasuje do mojej karnacji, do mojego makijażu. Jakoś nie gryzie się dziwnie, nie wygląda kiczowato. To właśnie ten kolor. Teraz pokażę Wam kolor, który jest jednym z moich ulubionych, może nawet ulubionym w ogóle ze wszystkich kolorów, jakie mam w swoich zbiorach. No, mogę tak powiedzieć, że to jest mój ulubiony kolor ever. Najpiękniejszy, jaki jest na ziemi dla mnie. I jest to Lime Crime Velvetines w odcieniu Pumpkin. Niesamowicie ciekawy odcień takiego bardzo ciepłego brązu. To jest taka typowa cegiełka, słuchajcie, taka czysta cegiełka. Jest tu troszeczkę właśnie nut takich dyniowych, marchwiowych. Przy swatchach w porównaniu z innymi pomadkami on wygląda po prostu na bardzo ciepły brąz. Natomiast na ustach właśnie on prezentuje się jak taka ruda cegła. Jest niesamowicie przepiękny, niesamowicie twarzowy. Jest taki, wiecie, że przyciąga uwagę, że coś jest ciekawego w tym kolorze, bo on jest jednak takim czystym, rudym kolorem, a z drugiej strony wciąż takim, no, że da się go nosić, że on jest użytkowy. To nie jest jakiś taki, wiecie, kolor z kosmosu. I jeżeli lubicie formuły, które zasychają, zastygają na taki całkowity, taki płaski mat, to jest właśnie taka formuła, która zasycha na taki totalny mat, więc fajna też do powiększania ust. Niesamowicie interesujący odcień, na pewno ciepły, więc jeżeli lubicie chłodniejsze odcienie, to uważajcie, ale jeżeli ciepłe, to jest Wasza miłość, to powinien ten odcień Wam się spodobać. To jest mój ulubieniec ze wszystkich moich makijażowych, szminkowych zbiorów. Teraz chciałabym Wam pokazać przepiękną, klasyczną czerwień, taką najklasyczniejszą z klasycznych. I będzie to Hean Luxury Cashmere w odcieniu 709 My Favorite. Przepiękna, czysta czerwień, ani nie neonowa, jakaś żywa, ani nie głęboka, winna, krwista.
To jest idealny, po prostu idealny balans pomiędzy różnymi tonacjami, ponieważ nie przebijają w niej ani pomarańczowe tony, ani tony niebieskie. To jest coś pomiędzy, to jest taka klasyczna, żywa czerwień. Nie jeszcze nie neonowa, ale też nie głęboka, najklasyczniejsza, klasyczna czerwień. Bardzo lubię formułę tych pomadek, mówiłam o tym już w filmiku z pomadkami jasnymi, nudowymi i ta czerwień bardzo ładnie się prezentuje i na zdjęciach, i na żywo. Jeżeli szukacie zamiennika w wersji matowej pomadki, to ewentualnie taki dodatkowy między tymi 15 a 16 to jest Hean Luxury Matte Liquid Lipstick w odcieniu 06 Pin Up. I to jest moim zdaniem taki zamiennik tego odcienia, tylko w wersji matowej. Jest delikatnie głębszy, jest troszeczkę mocniejszy, ale to są podobne tonacje, więc jeżeli szukacie matowej wersji, to ta, a ta taka klasyczna, troszeczkę jaśniejsza. Ja czerwieni w swoim życiu naużywałam się już bardzo dużo i uważam, że to jest naprawdę bardzo dobrze zrównoważona czerwień, która może pasować naprawdę wielu, wielu osobom, zarówno tonacjom ciepłym, chłodnym, jak i neutralnym. Oczywiście weźmy pod uwagę jakieś indywidualne preferencje, ale to jest naprawdę bardzo, bardzo ładny odcień czerwieni. Poszukując głębszych odcieni czerwieni, zdecydowanie godnym polecenia odcieniem będzie Giorgio Armani w numerze 400. To już jest czerwień z ewidentnym takim krwistym tonem, takim głębszym, takim intensywniejszym, takim cięższym, takim wieczorowym typowo. Przepiękna formuła, taka lekko błyszcząca, mieniąca się, więc usta wyglądają na takie naprawdę takie, wiecie, takie bardzo wampie, powiedziałabym. Bardzo ładny odcień. Nieco chłodniejszy zdecydowanie. Zdecydowanie tutaj widać już takie chłodniejsze nuty, ale wciąż, wciąż taki wyważony, że to nie jest taki bardzo, bardzo chłodny odcień. Zdecydowanie fajnie wybielający zęby. I jeżeli dla Was takie odcienie jak właśnie ten, który pokazywałam przed chwilą z Hean, albo na przykład ten NYX Soft Matte Lip Cream w odcieniu Morocco, to są takie zbyt jaskrawe odcienie, to idźcie w takie głębsze, takie bardziej krwiste odcienie i właśnie ten od Armani jest zdecydowanie godny polecenia. Dodatkowo one mają przepiękne, magnetyczne zamknięcie, więc wyglądają bardzo ekskluzywnie, są takie cięższe i bardzo przyjemne w użytkowaniu. No a ten odcień jest wyjątkowy. Przechodzimy do bardzo wyjątkowego w moich oczach odcienia i jest to ponownie Hean Luxury Cashmere w odcieniu 707 Desire. I tutaj troszeczkę ten kolor na dupce może zmylić, bo tutaj widzimy ewidentny fiolet, natomiast tutaj mamy przepiękny odcień takiej przybrudzonej czerwieni, ewidentnymi nutami brązu, wina, krwi. Jest Lekko ciepły, taki lekko dachówkowy odcień, więc takie fajne, fajne bordo, ale z takimi lekko ciepłymi nutami. Jest głębokie, takie winne, krwiste może bardziej, ale właśnie z ewidentnymi takimi cieplejszymi nutami. Bardzo, bardzo ciekawy odcień, naprawdę wyjątkowy. Uważam, że jest bardzo, bardzo twarzowym odcieniem. Jeżeli boicie się tych ciepłych nut, one nie są takie ewidentnie ciepłe, ciepłe. Chodzi o to, że ten odcień nie wpada mocno na przykład w kierunek fioletu, tylko on wciąż pozostaje czerwienią, ale taką przyciemnioną, przygaszoną, przytłumioną i jest naprawdę, naprawdę przepiękny. Kolejny odcień, który mówi sam za siebie, numerek 07 Bordeaux Passion z serii Hean Luxury Matte Liquid Lipstick. I tutaj mamy wciąż ciepły, chociaż znacznie chłodniejszy niż ten poprzedni. Typowo tak, to jest takie typowe bordo. Typowo bordowy, czyli nuty czerwieni, nuty wina, nuty leciutko fioletowe, ale jest tutaj też taka nuta róży, takiej prawdziwej, klasycznej róży. Bardzo ciekawy, fajny, przygaszony odcień dla fanów klasyki, takiego ładnego, użytkowego bordo. Bardzo, bardzo ładny odcień. Kolejny również Hean Luxury Cashmere, odcień 710 Burgundy. I tutaj mamy już takie fajne nuty oberżynowe, czyli bakłażanowe. Jest tutaj no, ewidentne nuty fioletowe, ale to wciąż jest takie bordo. Bordo, ale właśnie z nutami oberżyny. Ma takie lekko winne nuty. Bardzo interesujący, głęboki odcień, mocno przybrudzony, dosyć ciemny dla osób, które lubią takie fajne, wyraziste kolory. Mówię, ta formuła do takich ciemnych pomadek jest idealna, ponieważ ona jest z jednej strony taka fajnie kremowa, z drugiej strony nie na tyle śliska, żeby nie dało się tego, wiecie, nosić i co chwila się rozmazywało. Więc jeżeli szukacie takiego ciekawego odcienia, to ten Burgundy jest bardzo, bardzo fajny. Mówię, coś pomiędzy winem a oberżyną, a bakłażanem. Bardzo, bardzo fajny. To, co teraz Wam pokażę, jest również... <laughs> Teraz każdy będzie bardzo ciekawy, ale ten jest naprawdę wyjątkowy. To jest Giorgio Armani, numerek 403. I tutaj mamy wino, mamy taki bordo, mamy burgund, ale tutaj mamy ewidentnie ciepłe nuty. Jakbym miała nazwać ten kolor po czymś spożywczym, to bym powiedziała, że jest to owocowe wino z marmoladą pomarańczową. Dosłownie, bo jak się rozmarza trochę ten kolor, to widać ewidentnie takie lekko pomarańczowe nuty i to nadaje naprawdę niezwykłości temu kolorowi.
Ponieważ on w opakowaniu wydaje się po prostu takim ciemnym, głębokim, bordowym odcieniem, a on przy aplikacji, przy jakimś rozcieraniu, jeżeli delikatnie rozcieracie sobie pomadkę na konturach, to on będzie się wbijał w lekko ciepłe nuty. To jest troszeczkę taka terakota będzie nam się wyciągać z tej pomadki. Jeżeli będziemy ją rozcierać czy wklepywać, no jest niesamowity. On trochę tutaj, wiecie co, w opakowaniu wygląda inaczej. Jak się go rozciera na ustach czy na ręku, to on się prezentuje zupełnie inaczej. I właśnie to jest ta nutka pomarańczu w tym winie. Naprawdę dodaje bardzo, bardzo ciekawego takiego charakteru. Dobra, ten co pokazałam przed chwilą był bardzo ciekawy, ale ten co pokażę teraz jest niezwykły i patrzycie na niego już od kilku minut, ponieważ mam go na ustach i jest to Hean Luxury Matte Liquid Lipstick numerek 08, nazywa się Vintage. Jakbym go miała nazwać jakoś krótko, to bym powiedziała, że to jest Bordeaux Bronze z nutą dzikiej róży. Jest ewidentnie odcieniem retro, takim mocno przybrudzonym, gdzie jest wiele różnych odcieni zmieszanych ze sobą, więc jest nieoczywisty, bo on nie jest ani czerwienią, ani brązem, ani bordo, ani różem, ani właśnie dziką różą. To tutaj nie da się go jakoś tak konkretnie określić. Właśnie tu jest każdej nutki po trochę. Jest fajnie taki mocno przygaszony, przybrudzony, przez co daje właśnie fajny taki klimat, właśnie powiedziałabym retro, więc ta nazwa vintage jest bardzo, bardzo w punkt. I te nutki, jak się rozetrze ten kolor, to widać takie bardzo subtelne nutki, może nie różu, co właśnie dzikiej róży, taki charakterystyczny odcień dzikiej róży. No przepiękny odcień. Wyrazisty, ale wciąż uważam, że nie na tyle ciemny, żeby nie dało się go nosić. Jak ktoś lubi ciemniejsze pomadki, troszeczkę bardziej wyraziste, to ten odcień jest naprawdę wart uwagi. Ok, teraz wchodzimy w troszeczkę bardziej jagodowe tonacje i zaczniemy sobie od pomadki MAC, który nazywa się Oh Lady. I jest to odcień, dla mnie to jest bardzo intensywny jagodowy odcień. Jagoda, czyli taki przybrudzony, chłodny odcień fioletu i ta jest naprawdę mocno fioletowa. Ona jest wyraziście fioletowa, jest ciemna. Jeżeli nałożymy sobie dwie warstwy, to ona nam troszeczkę mocniej wtedy się robi bakłażanowa, ale to jest ewidentnie jakiś taki jagodowy deser, powiedziałabym. Że jest ewidentny fiolet, ale oczywiście taki chłodniejszy, przybrudzony, troszeczkę bardziej użytkowy niż, nie wiem, czysta forma fioletu, jak na przykład pomadka o tego typu, tak, no bo to jest taki fiolet fiolet. A tu mamy fajne takie nutki jagodowe, troszeczkę bardziej właśnie użytkowe dla osób, które lubią oryginalność, ale jednocześnie użytkowość. Bardzo ciekawy odcień właśnie takiego ciemnego, przybrudzonego jagodowego fioletu. Dla fanów formuły kremowej szminka Melkior Lipstick i tutaj odcień Mysterious. I tutaj mamy również nuty jagodowe. Jest on zdecydowanie bardziej zgaszony, bardziej przybrudzony, mniej oczywisty. Jest tu więcej kropel czerni w tym odcieniu zdecydowanie. Chociaż jak się nakłada na usta, to wcale nie wychodzi aż tak ciemno, można sobie go dozować, ale ten fiolet jest zdecydowanie bardziej przybrudzony, bardziej neutralny, mniej taki oczywisty i taki rażący jak ten fiolet z Maka. No i klasyczna kremowa formuła dająca, wiecie, możliwość delikatnego roztarcia tego, więc daje więcej możliwości. Ja bardzo lubię nakładać tą pomadkę w takich makijażach, jeżeli chcę, żebym miał troszeczkę bardziej rockowy, grunge'owy, vampy efekt, zaczynając od czarnej konturówki, znaczy czarnej kredki po prostu do oczu jako konturówki i na to nakładam tą szminkę i wtedy to wygląda naprawdę bardzo, bardzo w takim klimacie makijażu z pokazu Rodart. Jeżeli lubicie fiolety, ciemne, takie ciemne, wyraziste fiolety, ale bardziej zgaszone, to ta będzie super. I na koniec zostawiłam też coś dla osób, które naprawdę lubią wyróżniać się z tłumu i lubią oryginalność i lubią wyglądać wyjątkowo. Aczkolwiek miałam problem, bo przeglądałam w internecie, czy gdzie ją można kupić i powiem Wam, że miałam problem, żeby ją znaleźć. Nie wiem, czy ona jest jeszcze dostępna, ale skoro jest to jedna z moich ulubieńców, no to po prostu czuję się zobligowana, aby ją faktycznie pokazać w tym odcinku. I jest to pomadka Colourpop w odcieniu Tulips. Jakbym miała ją nazwać czymś spożywczym, to bym powiedziała, że jest to jagodowy czeko dżem, bo jest tutaj ewidentna nuta brązu, ale takiego chłodnego, szarawego, takiego brązu taupe, odrobinka odcieni mauve, jest tutaj troszeczkę jagody, ale ona jest tak przytłumiona, tak przybrudzona, tak przybrązowiona, że nie ma tutaj żadnej oczywistej, charakterystycznej, wyrazistej nuty, tak jak, nie wiem, MAC był ewidentnie fioletowy, tak? To jest ewidentny fiolet. Tak tutaj nie możemy powiedzieć ani, że jest brązem, ani że jest fioletem, ani że jest mauve, ani że jest taupe. Tu jest wszystkiego po trochu. Bardzo lubię takie odcienie, lubię je rozgryzać i rozkładać na czynniki pierwsze i ten odcień jest naprawdę, naprawdę bardzo ciekawy, szczególnie jeżeli nałożymy go na usta i on zastygnie, bo on tutaj w opakowaniu troszeczkę inaczej wygląda, natomiast jak zastygnie, tutaj ewidentnie wybijają się, on troszeczkę ciemnieje, ewidentnie wybijają się właśnie nuty takiej szarej, szarawej jagody troszeczkę. Bardzo, bardzo ciekawy odcień. Jeżeli gdzieś uda się Wam znaleźć, to bardzo polecam, ponieważ jest naprawdę niezwykły do takich Piesiu. Do takich modowych makijaży jako główny akcent w makijażu naprawdę, naprawdę fantastyczny odcień. Używałam go bardzo często do różnych makijaży i do użytkowych, takich wiecie, wyjściowych, modowych i do artystycznych i przy sesjach zdjęciowych i naprawdę, naprawdę ten kolor wyróżnia, wyróżnia z tłumu. I kochani, to było moje top 15 pomadek bardzo, bardzo przeróżnych, oryginalnych, ciemnych odcieni. Mam nadzieję, że każdy z Was znalazł coś dla siebie. Dajcie mi znać, który z tych kolorów podobał się Wam najbardziej. Może który z tych odcieni macie. Dajcie znać, jakie są Wasze ulubione czerwienie, borda, jakieś takie brązy i tego typu odcienie. Sama szukam idealnego odcienia takiego pięknego brązu, ciemnego, głębokiego brązu, więc jeżeli macie coś do polecenia, to koniecznie dajcie mi znać. I kochani, na dzisiaj to wszystko. Jeżeli chcielibyście, abym kontynuowała serię top 10, top 15 z innymi kosmetykami, to dajcie mi znać. I ja dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego.